Oczywiście możemy porozmawiać o tym, że tych momentów było dużo więcej, bo ten mecz mimo wszystko był jeden z lepszych, mimo wszystko w naszym wykonaniu, ale to nam nie wystarczyło, żeby w ogóle rywalizować, bo nie złamaliśmy pewności siebie Bełchatowa, nie złamaliśmy, bo oni grali dosyć spokojnie, dosyć pewnie. Grali bardzo dobrze na piłce, którą nawet źle przyjęli, w sensie wysokiej piłki, grali bardzo dobrze technicznie, obijając nasz blok. Byliśmy mało skuteczni na pewno w tym momencie, a my robiliśmy za dużo błędów po naszych obronach. Więc no, wynik na pewno, my możemy rozmawiać o meczu, ale wynik każdy zobaczy, czy 0, to każdy wynik przyjmuje, więc nic nam mi na pocieszenie, że ten zespół grał dzisiaj na pewno troszkę lepszą siatkówkę niż wcześniej, ale wynik nie jest korzystny dalej. O ile sam mecz na pewno jest zawsze trudny, o tyle samo przygotowanie do meczu nie jest łatwe, bo nie mamy Marcinka Możdżonka już kilka tygodni. Damian Szulc, tak naprawdę od 2 dni gdzieś go zebraliśmy po Gdańsku, bo też miał tam lekki, lekki uraz z plecami. Zibi dzisiaj rano się znowu jakby wrócił do fajnej dyspozycji, dzisiaj rano znowu ma problem z łydką. Później Bartek Lemański, dzisiaj miałem zielone światło, żeby go użyć, ale też nie w pełnym wymiarze, bo dopiero wraca po półtora miesiąca. Więc na pewno sama forma, ten czas, który mamy na trening, nie mamy go za dużo, ale forma na trening nie pozwala nam na to, żeby normalnie trenować. No życie, to są rzeczy, które niestety są wpisane w sport zawodowy i to są niektóre stare urazy, niektóre urazy, które gdzieś są, przetoczyły się z lata, niektóre, które się oczywiście wydarzyły. Więc na pewno nie jest łatwo i to nam nie pomaga, ale na pewno to, czego nam brakuje najwięcej, to tej pewności siebie i wiary w tym i przede wszystkim zwycięstwa, żeby ten zespół jakby odpuściło to wszystko, że ta presja jakby od początku, która jest, że my musimy wygrać coś, na razie nie działa naszą korzyść, bo myślę, że mimo wszystko poziom nasz tej gry, pomimo przegranej dzisiaj był, myślę, że jednym mimo wszystko lepszych momentów w tym sezonie dla nas na razie przy tym pędzącej lidze niż to, co wcześniej graliśmy.